Marto, miło mi rozmawiać z tobą. Pierwsza rzecz, o, o, o którą chcę cię zapytać, to jak się masz z tym, że właśnie dołączyłaś do grupy szesnastu osób na świecie, T P Leaders, którzy są odpowiedzialni trochę i właściwie z pasji też to, co robią, to rozprzestrzeniają transformującą obecność na świecie. Jak to jest?
Hmm. No na pewno jest wielka radość, bo to jest coś, co pamiętam słowa, które powiedziałam po tej ceremonii przyjęcia mnie do już takiego oficjalnego włączenia mnie do tej grupy. I meant to be here. I to rzeczywiście było tak, że gdzieś tam no, było we mnie to, no tak od początku tej mojej drogi z transformującą obecnością, że, że chcę tam być.
Mm. Aha. Mm.
Więc taka radość, spełnienie marzenia mojego, jakieś też takie przypieczętowanie tej drogi.
Mhm. Właśnie mówisz ważną rzecz o drodze, bo no, też obserwuję cię od dłuższego czasu i, i przez to też, że współtworzymy Instytut Transformującej Obecności.
Mm. Tak.
Wiem, że Transformująca Obecność bardzo cię inspiruje od pewnego czasu. I między innymi, właśnie, może zanim cię zapytam o twój program inspirowany Transformującą Obecnością, no to powiedz, jak to właśnie jest, jakby jak um, myślimy o inspiracji transformującą obecnością. Co to dla ciebie oznacza?
Hmm.
Inspirowane transformującą obecnością.
Ja to tak czuję, że ta inspiracja to jest tak naprawdę takie osadzenie. To, to nie jest tylko i wyłącznie, że, że coś mnie inspiruje i tak mnie przyciąga, tylko to jest już takie, takie blisko i takie we mnie, że, że to nie, to, to nie jest tak, że my, że, że ja się inspiruję i tworzę programy, prowadzę ludzi w, tak, w takim, w tej koncepcji, jeżeli to tak nawet można nazwać, czy takim sposobem, tylko, tylko to jest to, jak ja żyję, jak ja mam intencję też, żeby żyć, bo to jest oczywiście też, czasem jest tak, że, że naprawdę jest trudno w takich trudnych sytuacjach, jakichś takich, które naprawdę tak do, mocno, mocno dotkną, no to, to jest taki, taki moment, że, że kurczę, się gdzieś w jakieś automaty wpadam swoje, jak, jak, jak zadziałać, jak właśnie tak zareagować, zamiast właśnie tak, tak sobie pobyć z tym i, i mm, poczuć tak, z taką mądrością tą odpowiedź.
Hmm. Okej. Mhm. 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 Mm.
Jak tak naprawdę, czego tutaj, to, to pytanie, tak? Jaka tu jest dla mnie wiadomość w tym i, i do, do, do czego mnie to zaprasza i kim, jaka jest tutaj moja rola w tej odpowiedzi.
Mm. Do, do czego cię to zaprasza? Nie?
Czasem to jest naprawdę bardzo trudne, właśnie żeby się oduczyć tych, tych automatów, które gdzieś tam całe życie się w jakichś strukturach, systemach człowiek uczył, no a teraz nagle czuje, że, że już tam mnie nie ma, tu, tu już jestem, ale to jeszcze w, w takich sytuacjach właśnie takich, no takich nagłych,
Mhm. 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 Mhm.
kiedy właśnie się wraca do tych automatów. A tutaj, tutaj to jest taki właśnie wtedy moment, kiedy się to integruje, kiedy to te, te automaty z tym, co, co jest tutaj, po, ta mądrość takiego życia, takiego naprawdę mądrego i te, z taką świadomością, bo, no bo czym jest też ta, wracając do pytania, czym jest dla mnie inspiracja, to jest um, transformującą obecnością, to jest y, dla mnie moja świadomość tego, <clears throat> co ja wnoszę swoją obecnością, swoją energią w każdą sytuację, w każdą relację.
Okej. Mhm. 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 Mhm.
To taka, takie naprawdę świadome, że ja wiem, że ja mam, że ja mam tutaj wybór i, i że każdym, każdym swoim wyborem wpływam na, czy na tą sytuację, czy też na siebie, czy na tą drugą osobę.
Mhm. Mhm. Powiedziałeś właśnie coś bardzo ważnego na początku teraz tej części, że właśnie to, to, ta inspiracja wynika trochę z tego, że uosabiasz, że usa-, a ja to też tak trochę cię znam, że ty właśnie jesteś taką osobą, która uosabia dużo, dużo aspektów transformującej obecności, to czego się uczymy, tworzenia kultury transformującej obecności, kultury szacunku, to, to jest, to jest naprawdę fajne i to też tego ci chcę pogratulować.
Mm.
I chcę cię zapytać o twój program Masterheart, który właśnie jest inspirowany transformującą obecnością. To tak cię zapytam, to jak w, w tym programie, jak ktoś przychodzi do tego programu, to jaką ciebie tam spotyka i jak wpływasz na ludzi w związku z tym?
Mm. No to są moje takie warstwy, y, zarówno takiej Marty, y, która, która jest ciepła, która no tak, tak daje to ciepło też, y, i takiej Marty strukturalnej.
Mm.
To jest ta moja, y, moja część, która, którą też zintegrowałam właśnie ze świata korporacyjnego, gdzie były struktury, były targety, było, było, były takie podstawy, które dawały to bezpieczeństwo i, i to jest w ogóle też cudowny zasób, który, który mam z tego, kiedy, kiedy byłam właśnie w takim świecie struktur, systemów.
Mhm. Mhm.
Zresztą dalej jestem, natomiast tak mówię o tej zawodowej roli.
Mhm.
Co też w ogóle jest też ciekawe, bo ja kiedy weszłam na ścieżkę tak i swojego własnego rozwoju, transformacji, to tak na początku, na początku miałam takie poczucie, że ja muszę, że ja muszę zostawić to, żebym ja mogła pójść dalej, to ja muszę zostawić tą Martę taką właśnie strukturalną, bardzo taką excelową też, targetową, a tak naprawdę to, to, to ja jej bardzo potrzebuję.
Mm. Okej.
Jestem wdzięczna, że właśnie jest ta cząstka, bo to jest takie połączenie mnie, w, ja, ja łączę w tym, w tym jak, jak wspieram ludzi, również w Masterheart, właśnie łączę tą strukturę i tą taką ciepłą, bardziej taką nawet wręcz ezoteryczną, można powiedzieć, i to wcale jedno nie zaprzecza drugiego i to jest cudowne właśnie, że my mamy takie swoje, ja na, na swoim przykładzie właśnie, że mam takie cząstki, które może na pierwszy rzut oka dla głowy mogą się wykluczać, a, a one się pięknie łączą, bo tu jest i konkret, i wrażliwość.
Mm. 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 Jasne, jasne. Mm. Mhm. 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 Okej. Okej. To dla kogo, do kogo ty kierujesz ten program? Jakby to, to kto, kto, kogo zapraszasz, kto tam, kto tam skorzysta, kto z niego skorzysta najbardziej?
Mm. Tak naj, naj, najbliżej mi jest powiedzieć tak, że to są, to, to są kobiety, które są na tej drodze, na której ja kiedyś byłam, w tym etapie, no być może kilka kroków, kilka kroków wcześniej, czyli kobiety biznesu, kobiety menadżerki w, w korporacjach, czy też w mniejszych firmach, które mają swoje zespoły, jak i również kobiety, które są właścicielkami swoich biznesów.
Mhm. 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 Mhm.
To są również bardzo ostatnio taka grupa się może nie formuje w formie grupy, ale dużo coachów, terapeutów przychodzi na to, na coachek i terapeutek, bo to kobiety.
Okej. Mhm.
No więc to są również te osoby, które wspierają właśnie te tak zwane zawody pomocowe.
Mhm.
No i to są kobiety, które, które to tak już osadziłam zawodowo, natomiast to są kobiety, które, które tu i teraz są gotowe na to, żeby, żeby wziąć taką odpowiedzialność za swoją zmianę i za to, za to, że coś jest, co jeszcze być może nie jest klarowne, ale już to serce woła, że jest ten kierunek.
Mhm. Mhm.
Już jeszcze nie wiem dokładnie co, ale wiem, że coś jest.
Mhm. Mhm.
Więc to jest takie właśnie takie otwarcie na to, że tak, ja chcę iść właśnie w tą stronę, do tego, co mnie woła.
Mhm. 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 Rozumiem. Okej. To tak opowiadasz o tym, jak praca z potencjałem, co jest w zasadzie naturą transformującej obecności, poczucia potencjału, sprawdzenia, do czego mnie ten potencjał zaprasza, do bycia kim mnie zaprasza, no i do zrobienia czego zaprasza mnie potencjał, który gdzieś już chce się wyłonić.
Tak. Tak. Mm. Tak. I dokładnie też te, te pytania się bardzo przeplatają w tym procesie, pojawiają, to są te nasze trzy fundamentalne pytania transformującej obecności, bo w efekcie w tym programie kończymy z takim swoim planem, który się wyłania na podstawie tej całej drogi, która się łączy z tym, że uwalniamy emocje, uwalniamy przekonania, które gdzieś tam się sobie poprzyklejałyśmy w ciągu całego naszego życia, bardzo często od dzieciństwa.
Mhm. Tak. Okej. Mm. Mm.
I wchodzimy, wchodzimy w to pole właśnie potencjału. Osadzamy. Masterheart ma taki no, prze, przewodnia, przewodnie, może nie motto, ale też taki ten, ten proces służy temu, żeby dotrzeć do tej prawdziwej ja.
Mm. Mm.
Czyli co tak naprawdę, co tak naprawdę jest tam we mnie tą esencją, która chce się wyrazić w, w życiu, w biznesie.
Mm. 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 Mm.
Tak, więc uwalnianie, wchodzenie w potencjał, wyczuwanie właśnie co tej, tej, tego, żeby to, to co klarowne, to co, to co takie esencjonalne się wyłoniło na, na zewnątrz, no i, no i żeby iść tą drogą, czyli z planem, ale takim planem nie z głowy.
Mm. Mm. Mm.
To nie jest ten plan, który, który jest takim planem właśnie, no tak jest, tak muszę tutaj sobie to podzielić.
Okej. Mm. Tak. Mhm. Mhm.
Oczywiście, tylko że to jest ten plan, który wchodzi w momencie, kiedy, kiedy ja już, kiedy ja już wiem, kiedy już dotknęłam tego, co, co jest ważnego, co jest tym potencjałem moim, który, który chce się wyrazić w tym moim życiu i biznesie.
Mhm. Mhm. Słyszę, słyszę też tu taką koncepcję partnerstwa duszy i ego, którą często w transformującej obecności dotykamy i, i próbujemy tą harmonię i balans pomiędzy właśnie tymi dwiema, dwoma aspektami mm, swojej życiowej drogi jakoś harmonizować.
Tak, tak. Mhm.
Wspaniale. No dobrze, to bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę i gorąco, gorąco Ci, bardzo Ci życzę tego, żeby program się pięknie rozwijał i gorąco zapraszam w Twoim imieniu wszystkich, którzy poczuli właśnie ten, wszystkie te panie, które właśnie w tym momencie, albo jeszcze inaczej, wszystkie te przedsiębiorcze kobiety, które poczuły właśnie w tym momencie w sercu taką iskierkę, że hmm, może, może to jest właśnie ten potencjał, który warto rozwinąć i zaadresować dzięki Twojemu programowi i temu, jak Ty też tam jesteś, co z pewnością ma transformujący wydźwięk.
Mhm.